Siemano, z tej strony Three Mask, witam Cię na tym kanale. Chciałbym Cię zaprosić na taki e, krótki materiał, właściwie recenzję kamerki internetowej od firmy Trust. Jest to trino H D. E, zobaczymy, do czego ona może nam posłużyć e, i czy w ogóle daje radę jak na dzisiejsze standardy. Zapraszam. Dobra, no to zaczynamy ten krótki test, mm, tą krótką recenzję. E, mam tutaj e, kamerkę, e, o której wcześniej wspomniałem, czyli jest to trino H D Webcam, e, kamerka internetowa. E, teraz ten obraz, który widzicie, jest właśnie, e, rejestrowany poprzez tą kamerkę. Co mogę o niej powiedzieć? E, używam jej już około miesiąc czasu e, i jak dla mnie, jeżeli chodzi o cenę do jakości, jest bardzo w porządku. E, też na niej mm, robię różnego rodzaju streamy, e, nagrywam też na YouTube'a. Wiadomo, że to nie jest najwyższa jakość, to nie jest nawet dobra jakość. To jest dla mnie jakość wystarczająca. Jestem początkującym tak naprawdę YouTuberem, nagrywam tak naprawdę dla siebie. E, I jeżeli chodzi o mnie, ta kamera mi wystarcza. Mm, Jeżeli chodzi o jej parametry, e, wiadomo, możemy tam przeczytać na stronie różne szmery, bajery. E, rozdzielczość, tak na szybko Wam powiem, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. E, fajne jest to, że ta kamera też ma wbudowany mikrofon i powiem Wam szczerze, że całkiem, całkiem wyraźnie słychać, e, z tej kamery. Zaraz Wam też, mm, wrzucę taki materiał, e, testowy z mikrofonu tej kamery.
Siema, to jest ten materiał testowy z kamerki, którą nagrywam. Tak mniej więcej to słychać na prawie maksymalnej głośności, także sami ocencie, napiszcie w komentarzu, czy jest ona ok, czy jest ona wystarczająca.
Natomiast w pomieszczeniu musi być naprawdę bardzo cicho, bo wyłapuje, no wyłapuje tak naprawdę dużo rzeczy, e, które są w pobliżu. E, no i co? Tak naprawdę mogę Wam, mm, pokazać, jak wygląda to w przypadku O B S a, e, bo wszystko, co nagrywam, to nagrywam właśnie poprzez O B S a. E, możemy sobie tutaj tryby, mm, zrobić własne, jak i domyślne dla tego urządzenia. E, dużo nam to nie zmienia, może, może jest wtedy, e, lepszy delikatnie obraz, ale też pod swoje preferencje, e, możemy sobie to ustawić. E, mamy dosyć, e, dosyć jakby przejrzyste ustawienia dla tej kamery. E, weźmy sobie własne i, i rozdzielczości tutaj, które możemy wybierać, no to maksymalnie jest taka, jaką deklaruje producent. Czy to jest H D?
Powiem wam, że jest ok. Nie, może nie, nie jest to jakiś super H D, ale jest ok. Dla mnie wystarczy. Zresztą, wiecie, moim zdaniem taki test jest najlepszy, tak? Bo z tego, co, co widzę, z tego, co obserwuję, z tego, co e, widzę, e, te wszystkie testy, to on, one są zazwyczaj porównywane do różnych innych kamerek. Powiem wam, że w kwocie sześćdziesięciu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy wydaje mi się, że wszystkie kamerki będą podobnie, e, podobnie współpracowały z wami, że tak to nazwę, e, podobnie będą nagrywały. Natomiast tu mamy taką fajną zaletę, że kamerka jest e, na takim fajnym statywie, e, który się wygina. E, możecie to też zaobserwować. O, w sumie nawet wam pokażę. E, mamy tutaj taki fajny statyw, on jest giętki i możemy go sobie ustawiać praktycznie jak chcemy. E, no i to jest fajne, że ona jest na takiej kulce, więc też możemy sobie ją przestawiać e, w dowolny sposób. E, I to moim zdaniem mm, w kamerkach do stu złotych no jest dużą przewagą, tak? Bo powiedzmy, że do tych stu złotych e, wszystkie te kamery będą, będą podobnie e, nagrywały, e, podobną jakość będą dawały. No a już ustawienie, które uważam, że jest też bardzo ważne, e, nie każda daje taką możliwość, wiadomo, że można się bawić z jakimiś statywami i tak dalej, no ale to mogę sobie zaczepić za monitor w każdy sposób jak chcę, tylko aktualnie leży po prostu na biurku, zrobiłem sobie właśnie taką podstawkę jak tutaj jest. No i kurczę, ja, jak dla mnie jest super, to jest nagranie, to, to się nagrywa przy takim moim e, maksymalnym oświetleniu, jakie mogę sobie zrobić w pokoju. Za chwilę zgaszę światło i pokażę wam, jak to wygląda, kiedy są włączone tylko i wyłącznie e, moje monitory. Także e, dajcie mi sekundę e, i pokazuję wam, jak to wygląda. No i słuchajcie, już jestem. E, tak to wygląda. Co prawda mam dwa monitory, e, więc tutaj też na pewno więcej światła e, dają mi, plus do tego mam e, włączoną białą, białą stronę. No więc tak to wygląda, tak to się prezentuje, moi kochani. E, myślę, że jak za te pieniądze warto. Nie będę wam mówił już o jakichś większych specyfikacjach, bo u mnie recenzje mają być krótkie i treściwe e, i mają zawierać to, co najważniejsze, czyli e, działanie w praktyce, tak? E, nie, nie przerabiam tego nagrania, będę, będzie ono wrzucone jako takie surowe, bez żadnych kolorów, żebyście sobie zobaczyli rzeczywistą jasność, kolory, jak to wszystko wygląda. Dla kogo jest ta kamera? E, powiem szczerze, dla początkujących youtuberów, jak i dla tych zaawansowanych e, zawsze można wykorzystać jako drugą kamerę.
Do tego może być wykorzystywana jako, nie wiem, wideokole. W sumie po to ta kamerka pewnie też została stworzona, ponieważ mamy wbudowany mikrofon, także myślę, że tutaj nie będzie problemu w komunikacji, w tym, żeby ktoś nas, ktoś nas dobrze zobaczył, szczególnie jak mamy dosyć sporo światła. No i też można ją wykorzystać, myślę, że nie ma z tym problemu w jakichś streamach. Wiecie, ważne jest to chyba, co robicie, a nie do końca jakość przy tego typu filmach. E, może do, do filmowania jej bym nie użył, ale do takiego e, codziennego użytku przed komputerem myślę, że jak najbardziej się sprawdza. E, czy mogę polecić tą kamerę? Tak, oczywiście mogę ją polecić. E, nie jest to żadna promocja, e, to jest moja czysta opinia. E, mam też drugą e, kamerę, e, którą dostałem wcześniej, trochę droższą. E, I powiem wam szczerze, że też jest super, nagrywa podobnie, ale używam e, tego Trusta, e, no bo ma po prostu lepsze e, ustawienie e, kamery. Można w lepszy sposób e, dostosować ją pod swoje preferencje. Dobra, i, i tak na koniec chciałem wam jeszcze powiedzieć, e, robię taki mini konkurs, e, możecie wygrać e, kamerkę e, właśnie tą, o której mówię. Jest to e, Trust e, Trino H D, tak jak już wcześniej powiedziałem. E, Co wystarczy zrobić, żeby zgarnąć kamerkę? E, Słuchajcie, robimy sobie czas do końca miesiąca. E, Polubcie filmik, e, zostawcie subskrypcję i napiszcie e, pod tym filmem w komentarzu e, gotowe. To wszystko, co musicie zrobić. Jeżeli ktoś ma ochotę zgarnąć taką kamerkę, pod koniec miesiąca umawiamy się, że pierwszego dnia następnego miesiąca na live na TikToku wylosujemy sobie spośród komentarzy, kto wygrywa taką kamerkę. No i co? Napiszę wtedy do tej osoby i wyślę tą kamerkę. Także z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że materiał się podoba. Zapraszam po więcej na moim kanale. Także możecie znaleźć filmiki z Assetto Corsy, poradnik jak wgrywać mody. No i też zaczynam serię Start Your Engine, w której pokazuję różne mody do Assetto Corsy, różne samochody i mapy. Także serdecznie zapraszam. Życzę wszystkim miłego dnia lub wieczora. Trzymajcie się, pozdro.